W dzisiejszym odcinku nie myślcie, że znowu jemy, ale żeby powstało to, musimy zająć się na początku tym. Jest to kolejna edycja technik uprawiania zwierzyny i różnych tam mechanizmów. Uczestnicy uczyli się akurat tutaj skurować Daniela. Dobrze im to szło. Później po odcięciu głowy przystąpiliśmy do rozbiórki mięsa. Przy okazji były również inne zwierzątka. Były króliki, były kurki. Tu ciekawe, były to kury nioski i można taką niespodziankę podczas patroszenia zdobyć. Oczywiście kulinarna rozpusta, króliczek był wyśmienity. Na wieczór przystąpiliśmy do budowy suszarki i wykorzystując oczywiście te oto skóry, zrobiliśmy taką suszareczkę, żeby było cieplej i żeby mięso się szybciej suszyło. Pozostaje zrobić nam rosołek z wcześniej pozyskanych kurek, zjeść tatarka i czekać do jutra. Te inne ciekawostki znajdziecie u mnie na kanale. Pozdrawiam, szlendi.